Dzień dobry, moi drodzy, jak widzicie za moimi plecami dziś wyjątkowo znajduje się zielone tło, bo dziś mamy wyjątkowy odcinek, więc czy oznacza to, że dziś będę prowadził prognozę pogody? No nie, chociaż może bym się nadał. Czy oznacza to, że będzie to odcinek z memów? No nie do końca, chociaż pewnie trochę się ich dziś pokażę. Dziś zagramy w tytuł nietuzinkowy, niecodzienny, a przez wielu graczy uznawany za najlepszą grę na V R, a mowa tutaj oczywiście o Beat Saber, do którego świata się przenieśliśmy. Ci z was, którzy śledzą mój kanał od dawna, wiedzą, że na głównym kanale miałem kiedyś serię z tej gry i wiedzą, że ta gra to totalny sztos. Wielu z was pytało, kiedy Beat Saber? Więc witam! Jest! Łapeczki w górę, moi drodzy, i subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem po to, by być na bieżąco. A dziś w Beat Saberze będę mierzył się z Łukaszem i z Przemkiem. Zasady są takie, że każdy z nas gra dwie takie same mapy. Za każdą mapę otrzymuje punkty i ten, kto zdobędzie sumarycznie najwięcej punktów za obie mapy, wygrywa nagrodę. A czym jest nagroda? Zazwyczaj jest to sto złotych, ale dzisiaj będzie to sto pięćdziesiąt złotych, ponieważ jestem pewny swoich umiejętności w tą grę. Chociaż w poprzednich odcinkach też byłem pewny swoich umiejętności w grę i skończyło się to bardzo... Czy ja właśnie przerąbałem pięćdziesiąt złotych więcej? Oglądajcie odcinek do końca, po to by się przekonać, a my przechodzimy do gry i zaczynamy! Okej, w tym momencie prawdopodobnie wyglądam jak kierowca statku kosmicznego, ale uwierzcie mi, w goglach do V R-u trudno wyglądać lepiej. Będziemy mieli widok trzecioosobowy, czyli taki jak widzicie teraz, i będziemy mieli widok pierwszoosobowy, czyli taki jak widzicie z moich gogli. Zacznijmy sobie od wyboru piosenki. W ogóle odkąd ostatnim razem grałem w Beat Sabera wiele się pozmieniało i twórcy gry dodali więcej piosenek, co jest bardzo fajne, bo ta gra to jest gra rytmiczna, coś w stylu Guitar Hero, tylko że na V R-ze za pomocą mieczy ciachamy bloczki, zaraz to zobaczycie. A właśnie, moi drodzy, zapomniałbym! Dodatkowy challenge dla was. Jeżeli na tym kanale dobijecie pięćdziesiąt tysięcy subskrypcji, to Przemo przejmuje kanał i nagrywa dla was solowy odcinek. Ja bardzo chcę to zobaczyć, jeżeli wy też, to subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, a ja przecieram szlaki i rozpoczynam pierwszą mapę. Ej, jak gramy, chłopaki, hard czy expert?
Ekspert.
Ekspert? Dobra, jak to nam dobrze pójdzie, to później zagramy Expert Plusa.
Get ready for the next battle.
Jak widzicie, w moich rękach pojawiły się miecze, tylko że ta mapa ma zmieniony kolor. Normalnie jest to niebieski i czerwony, a tutaj mamy różowy i czerwony, czyli takie kolory bardziej pasujące do K D A. K D A to są skiny z Lola. Jak widzicie, na bloczkach są strzałki, to mówię dla osób, które nie znają Beat Sabera. I musimy ciachać te bloczki zgodnie z kierunkiem strzałek, czyli teraz puf, puf, wow. Jeżeli sfejluję zbyt dużo bloczków z rzędu, to wtedy przegram mapę i będę miał zero punktów, prawdopodobnie. A jeżeli będę trafiał bloczki i robił długie combo, to... A, to nie jest takie łatwe! To wtedy dostanę bonusowe punkty! Muszę się skupić na grze teraz. Puf. Dobra, chwila od odpoczynku. Tutaj po lewej widzicie, ile mam w combo. O, tu był swap. A, i bomb też nie można trafiać. Myślę, że ta mapa będzie dla każdego z nas niejako mapą rozgrzewkową. Yy, tak, nie wiem, czy wspominałem, ale nie można walić twarzą w ściany. Jak widzimy ścianę, to trzeba się schylić, uchylić, odskoczyć. Ta gra zmusza do ruchu. Wow! O nie! Level failed! I czy ja dostanę jakieś punkty? Bo przypominam, gramy na punkty.
Więc <laughs> moje punkty za pierwszą mapę to całe, piękne, okrągłe zero. Kto teraz gra?
No jak teraz?
Ryba? Potężna ryba? Uwaga, potężna ryba wjeżdża, zamianka.
Get ready for the next battle.
Dobrze, proszę mi dać ręce. Ała!
<laughs>
To nie była moja ręka chyba.
Łuki, musisz tam kliknąć kontynuę i wygrać grę.
Ja wiem.
Powodzenia, stary! Łuki zapomniał, że się mówi. <laughs> Jak się skupił chłop. Będzie fail!
Żaden fail, gościu, S.
Będzie fail! Przemo, musimy mu zacząć kibicować chyba.
Jestem gotowy na faila, spokojnie.
A, jaki Łuki ma moment!
Jezu, niech to się skończy już! O nie! O nie! Fuck, a już było tak blisko! Było blisko, mam.
Było blisko.
Twelve seconds later.
Ej, patrzcie, jaki mam pomysł na przejście. Uwaga, teraz Przemo wskakuje w V R.
No.
No.
Get ready for the next battle.
To zobaczymy, jak sobie poradzę. Chłopaki się napinali, że to słaba gierka, że jakieś tam boksy lepsze, a tu obaj się zmęczyli i przegrali. Może mi lepiej pójdzie. Zobaczymy.
Ja się nie zmęczyłem!
No w ogóle, w ogóle. Obaj sapali, jak zeszli sprzed kamery. A to ja tu jestem największy. Na szerokość.
<laughs> Dawaj, Przemo, Łuki kibicujemy.
<clears throat>
Przemo!
Dawaj! Wywal się!
I lecimy. No tutaj początek będzie trudny. Hell.
Początek jest S.
I tutaj sobie. La, la, la. I zobaczymy, czy mi się uda lepiej niż chłopakom.
Ej, dobra, czemu jest kozakiem Norbi?
Bo to jednak ja trochę grałem w tego Beat Sabera, ale mam trochę mało miejsca w pokoju. I nie jest mi tak łatwo. Ło. A może to właśnie jest przewaga, że jestem wyćwiczony na małej ilości miejsca i tutaj ich ogram. Ale no zobaczymy. Tej mapy za dużo nie grałem. A zwłaszcza nienawidzę tych zmienionych kolorów, bo się mi strasznie mylą. No zobaczymy, czy mi się uda ich pobić.
Chociaż, a lepiej by było zagrać chociaż tą piosenkę, bo im nie poszło, nie? I wtedy już bym do przodu. I może bym coś wygrał, kurczę. Bo ostatnio mi nie szło z chłopakami, zwłaszcza na tych skokach. W Dis The Game to już w ogóle toczę dalej kulę, dalej tego nie przeszedłem. No ale no cóż, nie każdy jest dobry w platformówki, nie?
No za to widzę, że w gry rytmiczne Przemo jesteś dobry, no.
Może tutaj się odrobię.
O, ja
Ojeju. Chociaż się trochę stresuję, muszę wam powiedzieć. I mi gorzej idzie, ale co to, chyba koniec. No to wygranko, wygranko widzowie. Nie jak ci dwaj, ja dałem radę przejść. Zdobyłem czterysta czterdzieści tysięcy punktów. A, no i tyle, easy.
Moje gratulacje, Przemo. To jest twoja wygrana, trzymaj.
Nie chcę buta iść. No, także no cóż, no widzicie, wygrany jest jeden.
To dopiero pierwsza mapa, na drugiej cię skasuję, gościu. Zmieniamy mapę.
Dobrze.
Przemo w ogóle zbił sześćset sześćdziesiąt pięć z sześciuset siedemdziesięciu dziewięciu bloczków. On ćwiczył, jestem pewny, że chłop ćwiczył. A piosenka, którą zagramy teraz, to Beach Lasagna, czyli piosenka PewDiePie'a, y, chyba dość znany Jupiter. No i co? To jest niby level easy, ale uwierzcie mi, to, to, to w praktyce nie jest level easy. Ktoś sobie tak podpisał po prostu.
Get ready for the next battle.
Lecimy! Piosenka pana Piutsa, tutaj jesteście rozwaleni, chłopaki. On Jupiter, ja Jupiter. Ja, ja z, z PewDiePie'em, ta sama mapa, te same myśli. Taki sam duży mózg.
Piko zaraz będzie wywalony.
<laughs> Patrz, chłopie, jakie tutaj komboski Norbi robi mnie.
To jest niemożliwe, że ja to...
Coś zlagowało.
Tylko Przemo przejdzie mapę.
Nie przejdzie, uwalimy to wszyscy.
Tą bić lasagne, myślisz?
Jest za trudna. No, ja dawno nie grałem. Jakbym grał, to bym to przeszedł.
Get ready for the next battle.
Czas na moją porażkę teraz, widzowie, wiecie? Mamy wstęp. Bardzo tutaj ładny, ciemno jest, nic nie widać.
Ludzie! Przecież tu nikogo...
Koniec! <laughs> Gdzie mnie powietrzem? Gościu, psikasz.
Get ready for the next battle.
Dobra, no to ja zaczynam, no pewnie przegram jak chłopaki. Teraz to stresik jest, bo tam to kiedyś grałem, a tutaj to w życiu tej mapy nie widziałem.
Mówiłem, że ćwiczył!
O, o, oszukista.
Oszukiwał!
Ćwiczył chłop.
Co chłop wywija?
Ale tu się potyka trochę czasami tam.
Shit.
O, o, o. I koniec.
Jest! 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 Jest!
I tak jestem pół miliona punktów do przodu.
Jeszcze jedna mapa. Jeszcze jedna, to za krótko trwało.
No dobrze, dobrze. Ej.
Podejmujesz jeszcze jedną?
No lecimy.
Dobra, widzowie, w prezencie od Przema jeszcze jedna mapa. Zostawcie dla niego łapki w górę, bo ja i Łukasz byliśmy strasznymi lamusami.
No.
Byliśmy. Dobra, widzowie, szukamy piosenki Nefexa. Może znajdziemy tą, którą mamy zazwyczaj na odcinkach lifehacków w timelapsach. Ej, to by było spoko strasznie. Co wy na tą piosenkę?
Jasne.
No git.
Piosenka z timelapsów, to będzie sztos. Oby była, oby była. A jest, Careless!
Nie, to best of me jest.
Best of me?
No.
Jest live, cold. Jest, best of me, mam, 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 mam! Jest! Hard czy expert, czy expert plus?
Może na harda, bo coś przejdziemy wtedy.
Hard. Dobra, obniżamy poziom na harda, ale jeżeli będzie kolejny odcinek, to wszyscy ćwiczymy i robimy eksperty. Podejmujecie, panowie?
Tak, tak.
Jasne.
Dobra, mamy z wami umowę, widzowie, i tym razem lecimy na hardzie, ale z fajną piosenką.
Get ready for the next battle.
Dobra, chłopaki, ja tą piosenkę znam najlepiej na świecie. Niestety jesteście rozjechani. O kurde, to nie jest takie łatwe. Jak to jest hard, kurczę, to to jest bardzo trudny hard. <laughs>
Nie wygląda na prosty, to prawda. Nie.
Już wiem, Przemo, jak się czułeś, kiedy toczyłeś kamień, kiedy ci nie szło, a my się śmialiśmy z Łukaszem. Byliśmy okrutni. Przepraszam. <laughs>
Ja nie przepraszam przed.
Wybaczam.
Dzięki, Przemo. Wiedziałem, że masz duże serduszko i duże umiejętności Beat Sabera, ale nie spodziewałem się, że aż tak wielkie. I to, i to. <laughs> Ło, jakie ściany! Jak to zarąbiście wygląda w goglach! Ej! Jezu, jak ta, jaka ta gra jest piękna!
No niestety chyba przejdziesz, no.
Łatwiutko. W ogóle nie wspominałem o tym wcześniej, widzowie, ale ważne jest to, w jakim tempie traficie w bloczki, bo za to dostajecie różną punktację, więc musicie to trafić dobrze w punkt. Tak jakby pod beat, można powiedzieć? Ło, ale to jest sztos. Dobra, to już jest chyba końcóweczka mapy, bo to jest końcówka piosenki, więc to by było logiczne. Dobra, teraz challenge dla mnie, nie uwalić ani jednego klocka do końca. O nie, jest jeszcze jeden! O nie, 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 nie! Dobra, bo już myślałem, że jest jeszcze jeden refren. Okej, nie ma jeszcze jednego lupa! Chyba nie uwaliłem?
Masz ósemkę cały czas, więc chyba jest okej.
Jest! Dobra, końcowy challenge udało się zaliczyć. Taki bonusik. No to teraz łuki.
Tak, fast atak robię.
Dobra, mam jedną zaliczoną mapę, jest!
Dawaj te gogle, gościu.
Łuki, ja wierzę. Wierzę w to, że będziesz gorszy ode mnie.
A ile punktów, punktów?
<laughs> Punkty, punkty, punkty. dwieście sześćdziesiąt dziewięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt trzy. No wciąż mniej od Przema, kurde.
No i to o połowę.
Łuki, jesteś nadzieją.
Tak.
Get ready for the next battle.
Dobra, uwaga widzowie, startuję, restart.
Czy Przemo będzie kopany?
Oby nie.
Dobra, lecimy, na pewno będzie łatwe.
O nie! Dobra, jeszcze żyję.
Dawaj ryba, to się kameruje!
No, jakoś dam radę, może.
Dajesz, dajesz, dajesz.
Daję, daję, daję! A!
Ja przyszedłem, ty też musisz!
O nie!
Ryba!
Dobra, dobra, a, a nie! Straciłem klocka, a było blisko.
Dobra, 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 dobra. Dobra, dobra, niby ryba, a jednak Filipek.
Dokładnie tak. Dobra, do, dobra, dobra.
Dobra, dobra. Dobra.
Dobra, dobra, dobra.
Jeszcze powiedz, powiedz coś po Filipkowemu, twoja niunia.
<laughs> Nie...
Yo, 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 yo.
Yo, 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 yo. Yo, yo. Tu ręce do góry podnoszę, jest S. Po prostu, no. Uff. A! No, wy macie tą przewagę, że znacie piosenkę, nie? A ja nie wiem, w jakim momencie piosenki jestem, się cały czas będę stresował, no. Ale jakoś idzie, no. Dobra, znowu przerwa.
To teraz nie uwal klocka do końca challenge.
Ta. To zaraz uwalę klocek, hopie, po tym jak to powiedziałeś.
Czas, start!
O, ściana, taka długa. Takie, takie są zwykle przy końcu, więc jest nadzieja.
To nie uwalisz klocka.
No, dawać, dawać mi klocki. To takie w Minecrafcie też stawiałem, to S. O nie, no i uwaliłem klocka.
Eee.
Dokładnie, łe. Dobra, uwaliłem kolejnego klocka, no. Koniec. Przeszedłem.
Koniec?
Tak, dwieście dwadzieścia jeden, trzysta trzy.
To miał mniej, mniej czy więcej ode mnie?
E, mniej, mniej.
Jest! Jest!
Ajajaj.
Miałem więcej od ryby! Miałem więcej od ryby!
A ile, ile więcej miał Norbi?
Widzowie, więcej od ryby! Łapki w górę!
Get ready for the next battle.
No chłopaki coś tam zagrali, no ja się postaram ich ograć i tak. No rzeczywiście ten początek tutaj nie jest taki łatwy.
A, a.
Chociaż trochę nawet nie jest tak źle. Ojeju, co się dzieje? Coś V R zacina, chyba się kończy nam tutaj bateria. Ale myślę, że dam radę.
Tutaj jeszcze ograć do samego końca.
Bo za daleko mapy przechodziłeś, dlatego wyczerpałeś nam baterię, złoczyńco.
Tak było. Dużo zmyleń jest na tej mapie. Można się pomylić. Dużo jest zmian stron, klocków. Ale nie jest tak źle. Wow.
I co, podoba ci się piosenka ta, co teraz leci, Przemo?
No jasne, zawsze mi się podoba, dlatego ją daję do timelapsów, prawda? Jakby mi się nie podobała, to bym jej nie dawał. Wow.
A ja myślałem, że mamy inną w timelapsach.
Nie mamy innych. Tylko ta. I przez was, chłopaki, minąłem, bo mnie zagadałeś, Norbert, i minąłem dwa klocki.
Nieprawda.
Nieprawda!
Prawda?
To nie ja!
Tak było.
Minęłeś dwa...
Nie, nie może tak być, że taką trudną wygrałem, a taką łatwą przegram, no.
No to będzie prosty wniosek, że po prostu tamte grałeś, no.
No właśnie.
No niestety.
Tutaj trolujesz, gościu.
Tam wiecie, włączyłem e, bola, no.
Przemo gra na skryptach! Łuki! On gra na... Musimy go powstrzymać.
To jak go powstrzymać?
Chodź, powstrzymamy go. Gotowy? Powstrzymujemy go.
Nie, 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 zostawcie mnie, nie, nie, nie.
Trzy, cztery.
Ja żartowałem, nie mam żadnego bola. Jestem uczciwym playerem. Ja się słucham e, golema Kubona.
I kodeksu przywoływacza.
Tak, no wiadomo. A nawet nie jest tak źle. Myślałem, że ojeju, że będzie gorzej, jak to obserwowałem.
No nie, pobił mnie, cię też pobiję.
O, już pobiłem właśnie rybę. Z tego co widzę, punktowo. To jeszcze tylko Norbert został do zjedzenia.
No ale to zostało ci trzy tysiące, już <laughs> pobiłeś.
Potrawka z ryby już zjedzona.
A teraz jaka będzie?
A teraz będzie Jupiterowa. O, zaraz Norberta doganiam. I przegoniony.
Nie!
Łatwiutko.
Nie!
Musicie poćwiczyć. Ale ja też, bo nie chcę, żebyście mnie przegonili.
<laughs>
Także no, hard, znaczy ten, będzie ćwiczony, będzie ćwiczony.
No, koniec.
No nie, no nie.
Prze- wygrałem.
Jeszcze na tej miał więcej od nas. Co to jest? Grał na bolu. On, widzowie, grał na bolu.
Łatwiutko, łatwiutko. Nieprawda.
Prawda. Więc dzisiaj miejsce trzecie z następującą ilością punktów zajmuje ryba.
O, daj mi fory dzisiaj, wyjątkowo.
Miejsce drugie z następującą ilością punktów i podwójnym upokorzeniem zajmuje ja. I miejsce pierwsze naczelny oszust. Jak wiadomo, Przemo grał na skryptach, przyznał się sam. Niestety oszukiwałeś, aczkolwiek nikt cię na tym nie przyłapał, więc wygrywasz dzisiaj sto pięćdziesiąt złotych.
Łatwo.
Następnym razem go rozwalamy, chłopie. Nast- następnym razem.
No wiadomo, że tak, wiadomo, że tak.
Więc jeżeli chcecie widzieć, co będzie się działo następnym razem, subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem. Jak nabijecie pięćdziesiąt koła subów, Przemo przejmuje kanał na jeden odcinek. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Beat Sabera, to strzelcie tutaj jak najwięcej łapek w górę, to wtedy kolejne odcinki będą na Expert Plusach, a na dziś to wszystko. Trzymajcie się ciepło.
Cześć.
Cześć!